Dziś spotykamy się z producentami kalafiorów i kapust. Pokażemy odmiany, które w obecnym sezonie zasługują na uwagę. Wspólnie z dystrybutorem, z firmą Florimex, jest ze mną Hubert Paluch. Pokażemy to, czym się wyróżniły nasze odmiany w obecnym sezonie. Za naszymi plecami znajduje się kolekcja kalafiorów firmy Syngenta. Kolekcja posadzona została 18 lipca. Dziś mamy 16 październik. Idealne wyrównanie i wszystkie odmiany gotowe do zbioru. Jest to naprawdę niezwykle bardzo ważna cecha, ponieważ w obecnym sezonie bardzo duże problemy sprawiały odmiany, które mają problemy z zachowaniem okresu wegetacji, które mają niestabilny okres wegetacji. Jak widać, nasze odmiany doskonale zachowują swój okres wegetacji. Na uwagę zasługuje również długość tego okresu wegetacji. Większość odmian, które prezentujemy i które mamy w swojej ofercie, to odmiany, które mają 85-90 dni okres wegetacji. Dlaczego? Ponieważ w naszym klimacie właśnie odmiany o tym okresie wegetacji plonują najbardziej stabilnie, najlepiej, najbardziej powtarzalnie, a druga bardzo ważna cecha to krótki okres wegetacji, to również niższe koszty produkcji. Mamy tutaj od odmiany letniej Almagro poprzez odmiany jesienne Gohana, Jawę i Dawida. Nie bez powodu w tej kolejności wymieniłem te odmiany, ponieważ taki układ tych odmian, tak dopasowane nasadzenia, abyśmy zbierali we wrześniu Gohana, na przełomie września i października Jawę i Dawida późną jesienią, to jest najlepsze rozwiązanie i najlepiej zaplanowana produkcja. Przejdźmy bliżej, zobaczmy odmiany z bliska. Przejdźmy może do odmiany Jawa. Jawa naprawdę w tym sezonie zasługuje na uwagę.
Jesteśmy, tak jak Rafał rozpoczął, od jednej z takich nowszych w portfolio Syngenty odmiany o okresie wegetacji około 85 dni, odmiany Jawa. Spójrzcie Państwo, teraz jak trzymam tę odmianę w ręku, ona jeszcze ma około tygodnia do takiej swojej pełnej pełności zbiorczej, jak doskonale okryta jest ta róża. To, co jest bardzo ciekawe w tej odmianie, co zauważają nasi producenci, to przede wszystkim doskonałe dotrzymanie okresu wegetacji. I to powtórzę jeszcze raz, czyli sadząc, tak jak tutaj, posadzono te kalafiory 16 lipca, mamy dzisiaj 16 października, ktoś może doskonale zaplanować, bez względu praktycznie na bardzo trudną pogodę, zbiór tego kalafiora. Roślina ma bardzo dobry balans, czyli nie jest ani zbyt silna wegetatywnie, ani zbyt słaba. Z tego powodu jest doskonale okryta, tak jak Państwo to widzicie. Jedną cechą, która bardzo premiuje tę odmianę, to jest bardzo mały procent kruszów w procesie różyczkowania. Z gotowej takiej róży można osiągnąć która waży 2 kg, bo takie badania prowadziliśmy, można osiągnąć około 1,8 kg różyczki. To jest naprawdę doskonały wynik. To, na co też bardzo bym zwrócił przy tej odmianie, to doskonała plastyczność tej odmiany. Czyli znam wielu klientów, którzy potrafią w tym roku takim trudnym sprzedawać tego kalafiora doskonale na świeży rynek, a w momencie obecnym jest to doskonały surowiec do mrożenia. To, co widzicie Państwo w tym tle, ten piękny, wyrównany łan pola, gdzie mamy te wiodące odmiany na rynku kalafiora w Polsce, które mają, tak jak powiedział Rafał, przeznaczenie zaczynając od Almagro, świeżorynkowe, do takich przeznaczenia do mrożenia, czyli Gohan Dawid. Jawa jest kalafiorem najbardziej plastycznym. Odmiana zdobywa z roku na rok coraz większą rzeszę klientów. Z pewnością mogę to polecić naszym klientom w tym nadchodzącym sezonie, dlatego że po raz kolejny ta odmiana nas nie zawiodła, czyli dała nam, jako patrzę na to z punktu widzenia producenta, zarówno doskonały surowiec na świeży rynek i teraz aktualnie idealnie białe różyczki przy bardzo małym procencie odpadów kruszu. Także co byś, Rafał, jeszcze dodał?
Wszystko powiedziałeś, Hubert, o tej odmianie w 100%. Odmiana gotowa do zbioru. Od kilku dni można by ją na tej plantacji zbierać na potrzeby świeżego rynku. Można ją jeszcze kilka dni przytrzymać w polu. Wtedy róże będą jeszcze większe i to będzie wtedy gotowy towar na potrzeby właśnie przemysłu chłodniczego. Właśnie o tutaj taka róża duża, która już może być różyczkowana na potrzeby zakładów przemysłowych.
Tak, to. Mamy taką wielkości właśnie fajną różę. Spójrzcie Państwo na kalafior, który już jest w pełni dojrzały, jest idealnie biały. Nie widzimy żadnych objaw suchej zgnilizny wierzchołkowej, ale przede wszystkim duży kalafior, ale jednocześnie bardzo zbity, bardzo ciężki. Jego waga na pewno przekracza w tej chwili 2,5 kg. Tak wygląda Jawa w okolicach Kozienic 16 października 2022 roku.
Polecamy.
Polecam.